Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Niestety dzisiaj do Was przychodzę po prostu z totalnym bad hair day, wyglądam po prostu strasznie, ale stwierdziłam, że jeśli nie nagram tego filmu dziś, to pewnie mi się po prostu nie będzie chciało w późniejszych dniach, a zatem mimo że fryzura jaka jest, taka jest, to siadam i nagrywam, bo myślę, że temat dzisiaj bardzo ciekawy, a mianowicie dzisiaj zrobię Wam ranking wszystkich perfum słodkich, jakie posiadam w swojej kolekcji. Postaram się dokonać obiektywnej oceny wszystkich tych zapachów, a to dlatego, że wiem, że wśród moich widzów jest dużo osób, które po prostu kocha słodziaki i być może przyda Wam się taka wskazówka, do których perfum podejść w perfumerii i je sobie przetestować. A zatem, jeśli macie ochotę obejrzeć film tylko i wyłącznie o perfumach słodkich, bardzo serdecznie zapraszam Was do jego obejrzenia. I słuchajcie, chciałabym zacząć od pierwszych perfum, które w mojej ocenie są najsłabszym słodziakiem, jakiego posiadam w swojej kolekcji. Ja bym te perfumy oceniła powiedzmy na 3 na 10 i są to perfumy od marki Cacharel i jest to Yes I Am w edycji Fabulous. Słuchajcie, zapach nieco syntetyczny w swoim otwarciu. Przez pierwszą godzinę kłóci się tutaj kwaskowatość owoców z pewnego rodzaju słodyczą i laktonowością, więc przynajmniej pierwsza godzina na mojej skórze nie jest zbyt ciekawa i wypada mega, mega syntetycznie. Potem natomiast zapach robi się troszeczkę nudnawy, powiem szczerze, mało zaskakujący. Zapach, jakich tak naprawdę wiele na rynku, który powtarza tylko i wyłącznie to, co stało się hitem perfumerii ostatnich lat. Gdybym miała Wam doradzać czy odradzać, myślę, że tą pozycję spokojnie możecie sobie darować. Z całej linii Yes I Am uważam najsłabszy punkt i najsłabszy zawodnik. Drugimi perfumami, które w mojej kolekcji oceniam mega, mega słabo, są to perfumy od marki Lancome i jest to La Nuit Tresor w edycji Dentelle de Roses. Słuchajcie, gdybym ja nie wiedziała, że perfumy te kosztują tyle, ile kosztują, w życiu bym nie powiedziała, że jest to zapach luksusowy, bo on moim zdaniem kompletnie luksusowo nie pachnie. Są to perfumy również takie lekko płaskie, lekko nudnawe. One mają co prawda bardzo ładne otwarcie, otwarcie takie soczysto-owocowo-różane. Niemniej jednak im bliżej serca zapachu i bliżej bazy, ten zapach coraz mniej zaskakuje, robi się taki właśnie bardzo nudnawy, bardzo płytki, leciutko syntetyczny. Szczerze mówiąc, dla mnie te perfumy w ogóle nie pachną, jakby kosztowały 250 zł za 50 ml, bo moja pojemność to 50. Też go oceniam na 3 na 10 i też uważam, że możecie sobie spokojnie darować testy tego zapachu. Kolejnymi perfumami w moim rankingu będą perfumy, które tym razem oceniłam na 4 na 10 i są to perfumy również od marki Lancome i jest to Hypnose w edycji wody perfumowanej. Słuchajcie, dlaczego taka niska ocena? Wydawałoby się, że był to swojego czasu hit perfumerii.
Słuchajcie, dlatego, że mnie osobiście noszenie tego zapachu nie przynosi jakiejś szczególnej satysfakcji. Dla mnie jest to zapach, który się nie rozwija, który nie ma żadnych faz, nie górują tu na żadnym etapie trwania zapachu jakieś tam nuty głowy, nuty serca, nuty bazy. Ten zapach jest jednostajny od samego początku do samego końca, a nie dosyć, że jest jednostajny, to jeszcze w dodatku jest delikatnie mdły. Nie ma tutaj, słuchajcie, żadnego kontrapunktu, który by powodował, że ten zapach zaskakuje, intryguje, że czymś tam pociąga mój nos, ponieważ jest właśnie taki delikatnie mdławy, delikatnie nudnawy, delikatnie jednostajny, aczkolwiek nie odbieram mu zupełnie urody, bo jest to zapach naprawdę bardzo, bardzo ładny. Moim zdaniem, gdybym miała być szczera, nie ma co żałować, że został po prostu przerwany. Jego produkcja została przerwana. Jest to zapach wycofany. Myślę, że świat perfumowy niewiele straci tak naprawdę na nieobecności Hypnose na rynku perfumowym, choć tak jak mówię, zapach się może podobać. Zapach jest bardzo ładny, bardzo przytulny, ale jeśli chodzi o moje osobiste preferencje, dla mnie jednak tutaj za mało się dzieje. I kolejne perfumy w moim osobistym rankingu to z kolei perfumy, które oceniłam na 5 na 10 i są to perfumy od marki dość drogiej na rynku, która, no powiedzmy, nie ma perfum poniżej 250 czy 300 zł. Jest to firma Kilian i są to ich perfumy o nazwie Adults. Słuchajcie, tu mamy ten sam, mam wrażenie, case co w przypadku Hypnose. Perfumy są aż za bardzo zrównoważone i wyważone. Nie ma tutaj żadnego kontrapunktu, który by powodował, że ten zapach w jakiś sposób zaskakuje na różnych etapach jego noszenia. Bynajmniej, choć sam zapach bardzo lubię, uważam go za jeden z najładniejszych zapachów takich mleczno-figowo-laktonowych. Jest to zapach na pewno, który w mojej kolekcji jest niemałą perełką, którą bardzo, bardzo lubię nosić, ale gdybym miała być obiektywna, muszę przyznać, że również perfumy te niczym mnie nie zaskakują. I kolejne perfumy w moim osobistym rankingu słodziaków, które oceniłam na szósteczki. Obie dostały ode mnie 6 punktów na 10 możliwych i oba zapachy to są zapachy z jednej linii, a mianowicie są to perfumy od marki Dolce & Gabbana. I tutaj mam The Only One, a tutaj mam The Only One 2. Słuchajcie, oba zapachy, czy bym zaliczyła do końca do słodziaków? Niekoniecznie, bo jeśli chodzi o brzmienie na mojej skórze, i w jednych, i w drugich perfumach przede wszystkim czuję takie lekko proszkowe piżmo. Ani jeden, ani drugi zapach na mojej skórze nie jest takim totalnym słodziakiem, choć im jest chłodniej, im bardziej tak naprawdę rozwija się zima i te srogie chłody i mrozy, tym bardziej rzeczywiście wysładzają się na mojej skórze. Ale jeśli chodzi o pozostałe pory roku, właściwie na mnie są to głównie piżmowce. Perfumy z bardzo silną nutą fiołka, z bardzo silną nutą irysa i właśnie nutą piżma. Ten jest troszeczkę bardziej owocowy i bardziej różany. Tutaj mamy delikatną nutę cappuccino, chociaż powiem szczerze, że ja to cappuccino czuję tylko i wyłącznie w otwarciu.
Oba zapachy również bez jakichś kontrapunktów, bez jakichś zaskoczeń. Choć powiem szczerze, że nie takie linearne, jak wcześniej przeze mnie pokazywane, bo rzeczywiście one mają otwarcia bardzo wyraziste i bardzo takie indywidualne. Ten właśnie otwiera się cappuccino, a ten pięknymi czerwonymi owocami z różą. Ale słuchajcie, w nucie serca i w nucie bazy właściwie i jeden, i drugi zapach na mnie układa się bardzo podobnie, czyli jest leciutko słodki, bardzo mocno właśnie taki piżmowy, proszkowy, bardzo mocno fiołkowy i irysowy. Zatem zaskoczeń w fazie serca i bazy nie ma, aczkolwiek i jeden, i drugi zapach uważam za niezwykle przyjemny. I słuchajcie, doszliśmy w moim rankingu osobistym do perfum, które zdobyły u mnie 7 punktów. Będzie tutaj kilka tak naprawdę propozycji. I zacznę od perfum mojej ulubionej marki, czyli marki Mugler i jest to Angel Nova. Słuchajcie, dlaczego tylko i wyłącznie 7 punktów? Bo zapach jest zgoła naprawdę fajny i nie mogę o nim powiedzieć złego słowa. Słuchajcie, dostał ode mnie tylko i wyłącznie 7 punktów, dlatego że jest to zapach nieprzewidywalny, który czasem lubi się bardzo brzydko i bardzo syntetycznie ułożyć na skórze. Dlatego też nie mógł w moim osobistym rankingu zasłużyć na wyższą ocenę, aniżeli właśnie ta siódemeczka, dlatego że są takie dni, kiedy naprawdę bardzo trudno ten zapach na sobie znieść. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, jest to przede wszystkim zapach bardzo mocno owocowy. Niemniej jednak te owoce z jednej strony są bardzo świeże, ale z drugiej takie właśnie słodziutko nektarowe. Dlatego niewątpliwie Angela Nova zaliczam do słodziaków, tylko właśnie z założeniem, że jest to typowy owocowy słodziak, a nie słodziak właśnie jakiś taki stricte waniliowy czy pralinkowy. Kolejnymi perfumami, które w moim rankingu zarobiły 7 punktów, są tym razem perfumy od marki Carolina Herrera i jest to 212 VIP. Perfumy bardzo ładne, bardzo kobiece, bardzo otulające, super na okresy jesieni i zimy. Aczkolwiek tutaj znowu jest ten case, który był w przypadku Hypnose czy w przypadku Adults od Kiliana, czyli perfumy generalnie takie bardzo rachityczne, niezbyt mocno rozwijające się. Aczkolwiek powiem Wam, że tutaj rzeczywiście to otwarcie jest bardzo, bardzo fajne, bo jest takie delikatnie tropikalne. Im bliżej nut serca i bazy, tym zapach się robi taki właśnie bardziej cieplutki, bardziej otulający. Wychodzi zawarta w bazie tutaj nuta rumu. Generalnie perfumy na pewno z ciekawszym rozwojem, aniżeli kilka innych, które pokazywałam Wam wcześniej. Aczkolwiek też zapach nie do końca taki wow, że nie mógł po prostu zasłużyć sobie na więcej punktów aniżeli te 7. Na plus muszę dodać dobre parametry i to, że zapach nawet przez chwilę, nawet przez moment nie pachnie sztucznie i syntetycznie.
I kolejne perfumy w moim rankingu, które dostały siódemeczkę, czyli które dostały 7 na 10 punktów w mojej osobistej ocenie, to perfumy znowu od marki Dolce & Gabbana i jest to The Only One Intense. Słuchajcie, myślę, że to są, tak osobiście sobie myślę oczywiście, najlepsze perfumy z tej linii, czyli z linii The Only One. Na pewno perfumy ciekawe, niebanalne, bardzo mocno wieczorowe, gdzie mamy bardzo silną nutę jaśminu, delikatny kokos i dość słodziutką bazę w postaci wanilii i żywicy bursztynowej. Dlaczego nie zasłużyły w moim rankingu na więcej niż te 7 punktów? A to dlatego, że to jest zapach troszeczkę płaski i syntetyczny w swoim sercu i w swojej bazie, aczkolwiek cały czas uważam bardzo ładny, bardzo fajny na wieczory, na pewno wart rekomendacji z mojej strony. Więc jeśli poszukujecie takiego lekko zmysłowego osłodziaka z bardzo silną nutą białych kwiatów, na pewno powinniście się przyjrzeć The Only One Intense. I na siódemkę w moim osobistym rankingu zasłużył kolejny zapach od marki Carolina Herrera i jest to podstawowy Good Girl. Ja ją oczywiście mam w edycji Dot Drama, niemniej jednak mam wrażenie, że zapach właściwie w 99% jest taki sam, więc mimo że Wam pokazuję tę butelkę, to mówię po prostu o edycji standardowej. I słuchajcie, moglibyście powiedzieć nuda, ale tak naprawdę, kiedy ten zapach pojawił się na rynku, bodaj to był 2016 rok, on był czymś nietypowym i czymś po prostu innym. Był zapachem, który doskonale łączył ten uniseksowy sznyt, bo nie są to tak do końca perfumy wybrzmiewające stricte damsko, ale też zaskakiwał połączeniem nuty kawy, nuty pralinki i przede wszystkim nuty białych kwiatów, tutaj głównie wyczuwalnej tuberozy. Perfumy na pewno seksowne, na pewno zmysłowe, aczkolwiek dlatego nie zasłużyły w moim osobistym rankingu na więcej niż 7 punktów, ponieważ czuje się w nich pewnego rodzaju syntetyczność i pewnego rodzaju sztuczność. Dlatego uważam, że niestety na więcej punktów, aniżeli ta siódemeczka, nie zasługują, acz zapach bardzo sexy, bardzo ładny, bardzo kobiecy, bardzo zmysłowy. Mój żelazny komplementołapacz, perfumy, które bardzo chętnie wybierałabym na randki. I zestawienie moich siódemeczek, czyli perfum, które w moim osobistym rankingu dostały 7 punktów, zamyka zapach od marki Trussardi i jest to Sound of Donna. Słuchajcie, ja do tych perfum nie mam nic. To są jedne z najciekawszych perfum od marki Trussardi, niewątpliwie. Zapach, który jest delikatnie słodki, ale też delikatnie wytrawny, delikatnie kremowy. Słuchajcie, mam wrażenie, że rozwój tego zapachu nie jest jakiś zaskakujący, dlatego nie mógł w moim rankingu dostać więcej aniżeli te 7 punktów. Aczkolwiek na pewno Wam go nie odradzam, na pewno łapcie go w dłonie w perfumeriach do testów, bo myślę, że zapach o świetnych parametrach, doskonałej trwałości i projekcji, a w dodatku w gronie i w rankingu tak naprawdę wszystkich perfum słodkich, które istnieją na rynku, bardzo, ale to bardzo ciekawy i niepowtarzalny.
I teraz chciałabym przejść do perfum, które w moim osobistym rankingu zdobyły 8 punktów, czyli już widzicie, że tutaj dochodzimy do punktacji bardzo, ale to bardzo wysokiej. I zacznę od perfum, które notabene mam dzisiaj na sobie i tak naprawdę to, że je dzisiaj noszę, zweryfikowało fakt, że stwierdziłam, że dam im 8 punktów, bo myślę, że gdybym ich dzisiaj nie ponosiła, dałabym im jednak punktów 9 albo nawet i bym się pokusiła o dziesiątkę. Ale dzisiaj stwierdziłam, że zasługują w moim rankingu tylko i wyłącznie na 8 punktów. I co to jest? Są to perfumy od marki M. Micallef i jest to Note Vanille. Słuchajcie, obniżyłam ocenę tym perfumom, ponieważ jakiś czas temu poznałam pierwotną formułę tych perfum, poznałam pierwszą wersję tych perfum i uważam, że niestety współczesne formuły zostały bardzo, ale to bardzo mocno okrojone w stosunku do pierwowzoru i zapach ma już trochę mniej tego uroku, trochę mniej tej mocy, trochę mniej tej zawiesistości. Dlatego tylko i wyłącznie 8 punktów, a nie więcej. Perfumy bardzo silnie waniliowe, ale też z mocno mroczną tonką, z delikatnymi nutami koniaku i rumu. Zdecydowanie zapach wart zainteresowania, wart powąchania, aczkolwiek tutaj muszę lojalnie uprzedzić, że parametry nie są zabójcze, bo trwałość na mojej skórze to zaledwie kilka godzin, powiedzmy 4 do 5, co jak na markę, która ma bardzo, ale to bardzo drogie zapachy, uważam nie jest rewelacyjnym osiągnięciem. I kolejne perfumy, które w moim osobistym rankingu zdobyły 8 punktów na 10, to perfumy tym razem od marki Jimmy Choo i jest to klasyczna woda perfumowana bez nazwy, więc po prostu Jimmy Choo EDP. Słuchajcie, dlaczego tylko 8 punktów, a nie 10? A to dlatego, że perfumy te siedzą bardzo mocno w trendzie słodziaków. Nie są jakoś na rynku takie bardzo zindywidualizowane. I tylko dlatego odjęłam im te 2 punkty, bo jeśli chodzi o sam urok, o samą kompozycję, jest to kompozycja na pewno bardzo fajna, bardzo ładna, bardzo dobrze nosząca się, mega zaskakująca tak naprawdę, bo w zależności od tego, kiedy nosicie te perfumy, w jakim okresie roku one się potrafią bardzo różnie rozwijać na skórze, więc na pewno jest to zapach zaskakujący i ciekawy. Jeśli chodzi o mnie, no to mój żelazny typ i perfumy, które po prostu uwielbiam. Dlatego bardzo Wam doradzam przetestowanie i właśnie doradzam przetestowanie, a nie zakup w ciemno, ponieważ wiem, że na niektórych skórach te perfumy nie układają się tak do końca korzystnie jak na mnie, więc nie kupujcie w ciemno, raczej najpierw przetestujcie, żeby wyeliminować taką możliwość, że będą one na Was pachnieć tylko i wyłącznie zielono-paczulowo. I kolejnymi perfumami, które zasłużyły w moim rankingu osobistym na 8 punktów, to perfumy, które znowu Wam pokażę w parze, podobnie jak perfumy od marki Dolce & Gabbana z serii The Only One. I są to perfumy tym razem od marki Mugler i są to dwa Angel Muse. Tutaj mam wodę perfumowaną, tutaj mam wodę toaletową.
I słuchajcie, uważam, że to są jedne z najlepszych flankerów Angela, podstawowego Angela. Nie rozumiem zupełnie, dlaczego marka zdecydowała się jeden i drugi zapach wycofać, bo niestety oba zapachy są już wycofane, ponieważ uważam, że były to naprawdę bardzo fajne, ciekawe i przede wszystkim miażdżące parametrami flankery. Jeśli chodzi o ten flanker, on był bardziej taki kremowo-śmietankowo-czekoladowy. Tutaj mieliśmy troszeczkę więcej owoców, owoców czerwonych, ale też tropikalnej marakui. Zdecydowanie oba zapachy były świetne, z bardzo fajną, wyrazistą paczulą, która była właśnie w klasyku, więc tutaj to DNA zostało bardzo silnie zachowane i fajnie, ponieważ te perfumy nosiło się przez to bardzo ciekawie, one po prostu intrygowały, bardzo fajnie się rozwijały. Słuchajcie, zupełnie nie rozumiem decyzji marki Mugler o wycofaniu obu z tych zapachów, ponieważ uważam i jeden, i drugi zapach za naprawdę jeden z topowych produktów z linii Angel. I słuchajcie, teraz przechodzimy do mojego prawdziwego top of the top, bo teraz będą perfumy, które w moim osobistym rankingu zgarnęły 9 punktów, czyli bardzo dużo, bo jest to 9 na 10. Zatem teraz już będą tylko i wyłącznie do końca filmu takie moje po prostu żelazne, złote strzały. Perfumy, które po prostu uwielbiam, które kocham i którymi się nie nudzę i niezwykle cieszę tak naprawdę niezależnie od pory roku. I jako pierwsze perfumy, które zdobyły u mnie notę 9 punktów, pokażę Wam perfumy od marki Burberry i jest to Her w edycji Intense. Słuchajcie, jak wiecie, ja ten zapach uwielbiam. Jest to taki typowy owocowy słodziaczek, perfumy o niezwykle dobrych parametrach, świetnej trwałości, świetnej projekcji. Zapytacie mnie, czy to są najlepsze perfumy z tej linii. Zapewne nie. Natomiast dla mnie, jeśli chodzi o zbieżność z moim gustem, jest to zapach najlepszy, ale oczywiście mam wrażenie, że klasyk czy wersja EDT mogą dla bardzo wielu osób spośród Was być lepsze, aniżeli właśnie ta wersja. Ale jeśli chodzi o mnie, jest to po prostu mój żelazny must have. Perfumy bardzo przepięknie, przesoczyście, przedziewczęco owocowe, z bardzo silną, słodziutką bazą w postaci wanilii i żywicy bursztynowej. Jeśli chodzi o linię Her od marki Burberry, zdecydowanie mój ulubieniec. I kolejne perfumy, które w moim osobistym rankingu zdobyły 9 punktów, to tym razem typowy przedstawiciel nurtu gourmand. I są to perfumy od marki Mancera i jest to Choco Violette. Słuchajcie, ja bardzo lubię ten zapach. To jest top of the top moich perfum na życie. Ale muszę Wam powiedzieć, że zdobył u mnie 9 punktów, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że parametry tego zapachu po prostu mogą zabić otoczenie. Jest to zapach o tak silnej trwałości i tak mocnej projekcji, że naprawdę należy go dozować po prostu w ilościach aptecznych. Po drugie, są to perfumy pioruńsko wręcz słodkie. Mamy tutaj nie dosyć, że nutę czekolady, to jeszcze bardzo, ale to bardzo silną wanilię.
Słuchajcie, co zaważyło o tym, że oceniłam je tak wysoko? Ponieważ nie jest to typowy oklepany ulep i słodziak, ponieważ perfumy te mają bardzo takie ładne, silne niuanse zielone na etapie swojego brzmienia i mają pewnego rodzaju kwaskowatość. I właśnie tymi dwoma nutami, nutą po pierwsze zieloną, a po drugie nutą właśnie kwaskowatych, pomarańczowych owoców, bardzo, ale to bardzo mocno zaskakują, dlatego oceniam je bardzo wysoko, jako perfumy z ciekawymi kontrapunktami, bardzo ciekawie rozwijające się i oczywiście o doskonałych, jak na markę Mancera przystało, parametrach. I kolejne perfumy, które w moim osobistym rankingu zasłużyły na notę 9 punktów na 10, to również będą perfumy, które notabene pokażę Wam w parze, ponieważ są to perfumy z jednej linii i są to perfumy mianowicie z linii La Vie est Belle. I tu mam edycję L'Absolu, tu mam edycję Intensément. Słuchajcie, uważam osobiście, nieskromnie, że są to najlepsze perfumy z linii La Vie est Belle, niepowtarzalne, bardzo ciekawe, o doskonałych parametrach, bo i jedne i drugie perfumy mają doskonałą trwałość i projekcję. Jeśli chodzi o tę edycję, czyli edycję L'Absolu, jest to taki typowy irysowiec, zapach słodki, ale z drugiej strony niezwykle elegancki, bo właśnie bardzo silnie pudrowy nutą irysa. Jeśli chodzi o edycję Intensément, powiem szczerze, że ona jest dedykowana chyba dla troszeczkę młodszej klienteli, bo czujemy tu słodziutką, bardzo soczystą nutę maliny, aczkolwiek perfumy cały czas też bardzo pudrowe, bardzo irysowe, bardzo urocze, bardzo słodziutkie, nutą wanilii i pralinki. Zdecydowanie jakbyście mnie zapytali, które perfumy z linii La Vie est Belle polecam, to polecam jedną albo drugą z tych pozycji. I tym oto sposobem doszliśmy do ścisłego top of the top, czyli do perfum, które w moim rankingu zdobyły najwięcej, bo 10 punktów na 10 możliwych. Oczywiście są to moje osobiste upodobania, mój osobisty gust, więc oczywiście możecie się z moją opinią nie zgodzić, acz myślę, że bardzo wiele z Was, jeśli nawet tych perfum nie lubi, to w pewien sposób je docenia, ponieważ również uważa je za perfumy jak na współczesne standardy dość ciekawe i dość interesujące. I mój ranking 10 na 10 zdecydowanie otwiera Hypnotic Poison od marki Dior. Słuchajcie, jest to słodziak niebanalny, z bardzo silną nutą gorzkich migdałów, z delikatnym kadzidełkiem, bardzo też silnie okraszony nutami kwiatów i owoców. Perfumy bardzo mocno zmysłowe, bardzo mocno wieczorowe, bardzo mocno seksowne. Aczkolwiek powiem szczerze, że ja też je noszę w ciągu dnia do pracy w czasie zimy i doskonale się w takim otoczeniu odnajdują. Zdecydowanie zmysłowość, seksowność i ogromna kobiecość w butelce. Jeden z moich ulubionych zapachów od marki Dior.
I kolejne perfumy, które oceniam jako 10 na 10 w moim osobistym rankingu, to perfumy niestety ku mojej wielkiej rozpaczy wycofane. Są to perfumy od marki Tom Ford, jest to Noir Pour Femme. I mamy tutaj bardzo ładne połączenie, słuchajcie, nut gourmand, nut drzewnych, delikatnie takiej dymnej wanilii. Perfumy na pewno niebanalne, na pewno ciekawe, bardzo mocno zmysłowe i wieczorowe. Raczej powiedziałabym nie do noszenia w ciągu dnia, a myślę świetnie sprawdzające się na randkach. Perfumy niebagatelne, bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o słodziaki, jeden z najciekawszych zapachów, jakie wąchałam w rynku mainstreamowym, w rynku perfum mainstreamowych, w perfumeriach. Zdecydowanie moje wielkie 10 na 10 i moja ogromna rozpacz, że zapach jest wycofany. I kolejne perfumy z nutą 10 w moim osobistym rankingu to tym razem perfumy od marki Parfums de Marly Safanad. Jak wiecie, jest to ekskluzywna marka perfum, której perfumy no niestety są perfumami z kanonu bardzo drogich, plasujących się w granicach cenowych od 600 zł w górę. Jeśli chodzi o Safanad, to nie jest tak do końca taki typowy słodziaczek, bo on ma bardzo silne nuty kwiatu pomarańczy, ylang ylang i nutę gruszki, chociaż tutaj bym powiedziała też takiej słodziutkiej i nektarowej. Moim zdaniem są to super perfumy na bury przełom zimy i wiosny, ponieważ one są takie solarne, optymistyczne, bardzo mocno słoneczne. Po prostu przywołują od razu w myślach i w skojarzeniach po prostu cieplutkie słońce. Perfumy, które nie mają nawet grama syntetyczności, świetnie skomponowane ze świetnej jakości składników. Troszeczkę notabene podobne do klasyku od marki Jean-Paul Gaultier, z tym, że bez tej mydlanej i vintage'owej nuty, która była w klasyku od marki Gaultier. Jeśli chodzi o parametry, no to tytan projekcji i trwałości, perfumy, których wystarczą jedynie dwa psiki, żeby czuć je właściwie od siebie cały, calutki dzień. Zdecydowanie moje ogromne i tutaj szczerze i bez żadnej wątpliwości przyznane 10 na 10 perfumy, których na pewno musicie spróbować, będąc w perfumerii niszowej. I kolejne perfumy w moim rankingu, które zasłużyły na moje osobiste 10 na 10, które są moim top of the top słodziaków, to perfumy notabene od marki Jean-Paul Gaultier, którą właśnie przed momentem przy okazji Safanad przywoływałam. I są to perfumy z linii La Belle. Tutaj mam klasyka, tutaj mam edycję Intense, czyli Le Parfum. I słuchajcie, czy jedne, czy drugie perfumy uważam są zapachem świetnym, bardzo takim esencjonalnym, bardzo takim eliksirowym, nektarowym. Perfumy słodkie, ale z pewnego rodzaju dymnością, z pewnego rodzaju uniseksowym charakterem wetywerii, którą mamy tutaj w obu zapachach w bazie. Perfumy również bardzo słodziutkie, nutą takiej likierowej gruszki, z delikatną w przypadku edycji Le Parfum nutą wiśni. Słuchajcie, moim zdaniem takie po prostu mega seksowne, zmysłowe eliksiry, aczkolwiek właśnie takie nie do końca ulepne, co stanowi o tym, że są to perfumy cały czas bardzo, ale to bardzo interesujące. Zupełnie, słuchajcie, pozbawione syntetyczności, skomponowane z bardzo dobrej jakości składników.
Przynajmniej na mojej skórze o bardzo również dobrych parametrach, które również w mojej opinii zasługują na bardzo mocną ocenę. I ostatnie perfumy zamykające mój dzisiejszy film, które w mojej opinii zasłużyły na 10 na 10, to perfumy, które tym razem w mojej kolekcji są w niewielkiej pojemności 12 ml i są to perfumy od marki M. Micallef i jest to Mon Parfum Cristal. Słuchajcie, jest to zapach tak samo słodki, jak i wybitnie, wyjątkowo elegancki. Zapach z bardzo silną nutą róży, ale też z pewnego rodzaju karmelową słodyczą, dlatego też dostał się właśnie do mojego rankingu słodziaków. Perfumy, słuchajcie, w których czuć klasę, bogactwo, świetnej jakości składniki. Perfumy zrobione po prostu z najwyższą starannością, przepiękne, intrygujące, wodzące za nos, również o doskonałych parametrach projekcji i trwałości. Zdecydowanie również chcę zwrócić Waszą uwagę na tego słodziaka od marki M. Micallef i zachęcić Was do przetestowania go w perfumeriach niszowych. I słuchajcie, byłoby to tyle, kochani, w moim dzisiejszym filmie. Tutaj Wam pokazałam chyba około 30 perfum, więc myślę, że nieźle się nagadałam. Mam nadzieję, że mimo, że się tyle nagadałam, to Was nie zanudziłam i obejrzeliście ten film z przyjemnością do końca. Bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmu na kanale. Pozdrawiam Was wszystkich niezwykle serdecznie i ciepło i do zobaczenia, mam nadzieję, jak najszybciej w kolejnym filmie. Pa, pa!